Dzień dobry Państwu, kłania się Wojciech Dobrzyński, Narodowy Instytut Studiów Strategicznych i kanał NISS T V. Jak Państwo widzicie, jestem przed Komisją Wyborczą, to jest komisja wyborcza, gdzie ja jestem zarejestrowany w tej komisji, ale najpierw króciutka definicja. Czym jest frekwencja? Otóż frekwencja to stosunek liczby oddanych głosów, ważnych kart do głosowania, do ogólnej liczby osób uprawnionych do głosowania. W związku z tą definicją udałem się właśnie do mojej komisji wyborczej i tam, podchodząc do stolika, oznajmiłem, że odmawiam pobrania jakiejkolwiek karty do głosowania i proszę, aby to zostało odnotowane w uwagach. Odbył się pewien spór, ponieważ komisja została poinstruowana, że tylko można odmówić kart do głosowania dotyczących referendum. Nie wiedzieli, że można również odmówić pobrania wszystkich. Ja również uprzedziłem, żeby tych kart nie traktować jako kart, które zostały, zostały oddane i one się nie liczą do frekwencji. To bardzo ważna rzecz, bo my uważamy, że frekwencja jest również głosowaniem przeciwko całej tej klasie politycznej i my takie stanowisko żeśmy zaprezentowali na naszym kanale i do tego bardzo serdecznie Państwa zachęcamy. Jednocześnie informujemy wszystkich, że my nie agitujemy za żadną z, z formacji, w związku z tym prezentacja tego filmu teraz, kiedy jeszcze trwa proces wyborczy, nie jest złamaniem ciszy wyborczej, ponieważ dotyczy kwestii frekwencji. Zachęcamy Państwa do y, takiego zachowania, które właśnie Państwu zaprezentowałem, czyli pójścia do, do komisji i odmowy wzięcia jakiejkolwiek karty i przypilnowania, żeby to zostało odnotowane w uwagach. I pod tymi uwagami Państwo się podpisujecie. To tyle na dzisiaj. Jak zwykle życzymy Państwu miłego dnia i mam nadzieję, że ta mała frekwencja pokaże czerwoną kartkę dla całych tych elit politycznych, które wszystko robią, żeby było nam jak najgorzej. Jeszcze raz życzę Państwu miłego dnia.